Ostatnio na Instagramie zauważyłam twoje zdjęcie z Anetą Zając. Jak wy w ogóle długo się znacie?
Czy znamy się prywatnie chyba długo, nawet bardzo długo, ale w serialu jestem w wątku, że tak powiem, chyba gdzieś tak piąty rok i faktycznie scenarzyści zrobili nam takiego, no to może nie psikusa, ale takie wyzwanie aktorskie, że ja teraz gram potwornie złą postać. No i te nasze postaci się kompletnie nie, nie, nie jest im blisko do siebie, ale zdjęcie wspólne z planu, bo osobiście dalej zostałem, została między nami dość duża sympatia i radość ze spotkań i z pracy, więc to, to nie jest tak, że my grając złych stajemy się złymi, no to chyba oczywiste.
Jak najbardziej, ale trzeba przyznać, że na przykład Aneta też jest niesamowicie dzielną kobietą. No skoro znacie się prywatnie, to pewnie wiesz.
No tak, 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 no to, to każda kobieta już w ogóle rodząc dziecko już dla mnie jest dzielna, a jeżeli później jeszcze wychowanie jest, że tak powiem, oprócz tego, że jest to ciężkie wyzwanie dla każdego w każdej relacji, no to jeżeli naprawdę ma pod górkę kobieta, no to, no to tylko, no to tylko może, może nie powiedzieć nie pozazdrościć, tylko trzeba dość poważnie wspierać i współczuć, tak?
A byłeś na tym etapie, jak ona to wszystko przeżywała?
<laughs> Znaczy jest to, jest to taki, że tak powiem, u nas w pracy, my w, te, w, te, w tej naszej branży, że tak powiem, aktorskiej, no jednak w momencie, kiedy jest kamera i mówimy akcja, albo jesteśmy na scenie, no niestety gra polega też na tym, żeby bardzo głęboko gdzieś to chować wszystko, a grać te zadania, które mamy powierzone. No nie, nie jesteśmy, że tak powiem, nie pracujemy, już nie chcę mówić, że w biurze, no bo w biurze też kobieta, która rozpacza, też rozpacza, ale jakby ma to inny wpływ na jej pracę niż na nasze. My musimy naprawdę dużo rzeczy ukrywać i to nie tylko takich.